Co jest? Spadł? Który raz lecisz, gościu?
Piąty.
Gdzie leciałeś pierwszy raz?
Do Turcji.
I z powrotem też do Turcji? A później gdzie leciałeś? Ostatnio, jak byliśmy we Florencji, nie? Idziemy, jedziemy tym WizzAirem. I kiedy? Co teraz piąty raz, nie? Bo dolecieliśmy do Dortmundu samolotem, nie? Idź, idź, bo nas przegoni.
Nie doleciliśmy.
Co, dojechaliśmy samochodem. Boisz się latać? Masz ochotę latać? Pić ci się chce? Jeść ci się chce? Tak? Dobra, przepuścimy ludzi. Tak? Czyli nie boisz się? O, jaka kolejka. Gościu, nie uciekaj mi. Ej! No jest WizzAirek, co? Elegancka koszuleczka, Alex. Prima sort. O, tu są żółci. Tu jest Alex. Uważaj, bo ci ktoś zabierze twoje Lego zaraz. Ja wiem, które miejsce mamy. Mamy...
No nie, tego nie można.
Co?
Tego nie może widać.
Co nie może być widać? Twoje ulubione, tak?
Nie, to jest tatuś.
Alex. Dobra, idziemy. Ale ty nie widzisz tego kłada w samolocie.
Będę.
Alex. Alex.
Będę.
Idziesz, Alex? 26. 26. A to mamy tu 27. 26.